3, 2, 1.
Okej. <laughs> Trafiliśmy.
<laughs>
Ale nie ma muzyki do tego, teraz akurat musiała przestać grać, przynajmniej u mnie.
Dodasz do tego jakiś fajny beat. <laughs>
No. Zanuciłbym, ale nie wiem jaki. <laughs> Hej, siemanderko, cześć i czołem, tutaj Szybek.pl i witam was razem z Poozioomką.
Cześć wszystkim!
A jesteśmy w grze Dragon Nest no od wczoraj, od przedwczoraj, od kiedy?
Od chyba przedwczoraj.
No, parę godzin już przegraliśmy i tak trochę nas bardzo wciągło. Tak. W ogóle Poozioomka to jest ta tutaj przytulona teraz do mojej postaci.
<laughs>
Tak, nie wiem w ogóle, czy cię widać teraz na filmiku, ale chyba widać, tak, można nas rozróżnić. Zoomik, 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 tak, to jest...
Ja mam różowe włosy, on ma mleczne i razem jesteśmy jogurtem. <laughs>
<laughs> Okej. Siedzimy sobie na dachu gdzieś na... Nie wiem na czym. Jest tam gadający posąg tylko, tak, jakaś interakcja z nim jest. Jest jakoś opisany, dobra, może do niego podejdziemy? Zobaczymy.
Okej. A chodźmy, że potańczymy na dachu. <laughs>
Nie, to jak przejdziemy coś, tak, to jest... To miał być taniec zwycięstwa.
No dobrze. To niedobrze.
Zwycięstwa, o. Dobra, jestem ciekaw w ogóle, jaka jest interakcja. Aha, dobra. Statua jest raczej...
A! <laughs> Z dachu spadłam.
Tak, no...
Małomówna. <laughs>
<laughs> Raczej to nie była ta interakcja. Chociaż wiesz, co jeszcze widziałem? Że można sobie pogadać z grobem. Ha. Jestem tutaj. Jeszcze nie klikałem. Zobaczmy. Aha. Dobra, to tutaj też questu żadnego nie zrobimy. No, znowu ten przyjemniaczek chyba. W trampkach. To jest ten? Nie, to jest inny, dobra. Tamten był lepiej ubrany.
Dużo tu. Nie, a on tamten miał blond włosy, to nie zaszło?
Nie wiem, nie patrzę na detale. Od kogo mogliśmy teraz złapać questa? Bo wiesz, można rozwiązać tego aktualnego, który mi się wyświetla. O, przy okazji zobaczysz, jak ja to widzę. Bo jestem, jakby nie było, teraz liderem naszego party. Stąd tak koronka przy moim niku, żeby potem nie było, że to jakiś VIP, jakiś coś.
To możemy rozwiązać tego głównego questu.
Głównego? Okej. A nie, bo nie możemy, bo nie ma jeszcze poziomu.
A, dobrze.
Dobra, zatem przeskoczymy może od razu na miejsce. Ja to potem skipnę. I rozwiążemy jakiś quest, gdzie trzeba pozbierać chyba czegoś 10 sztuk.
Jeszcze trzeba poczekać na mój kochany Wooden PC.
Okej. I my mamy iść tędy.
Może powiedz trochę o klasach, jakimi gramy.
Czekaj, poziom trudny.
No jasne. Chyba że spróbujmy na master.
Tylko że tu się nie wyświetla ten quest, więc nie wiem, czy go zaliczymy, czy nie.
To wyjdź tego. A dostaniemy za to expa?
Jakiś dostaniemy. Dobra, nieważne, chodzimy. Okej.
To może ja opowiem o tych klasach tylko.
No dobrze, tak, to opowiedz, czym jesteś.
Czym jestem? <laughs> Świetnie.
No jaką klasą, dobrze.
<laughs> Jestem owocem, ale ogółem to jestem łuczniczką, która ma dosyć nietypowe jak na łuczniczkę skille. I w sumie nie do końca łuczniczka, bo gram kuszą.
Czemu nietypowe?
No, kręcę się, robiąc szpagat w powietrzu.
<laughs> Akrobatka. Nie, to się potem jakoś tam rozdzielało i tak dalej.
Typowo na łuczniczkę.
I tak, w sumie jeszcze nie powiedzieliśmy, ale pomimo tej grafiki ta gra serio wciąga, a jeśli chodzi o fabułę, mi się nawet spodobała.
Bardzo przyjemne.
Chociaż... O, właśnie było <laughs> zarejestrowane, jak pięknie skaczesz. Chociaż żeby nie było, to jest moje pierwsze MMO.
<laughs>
Na razie się i tak świetnie bawię.
A moje chyba trzecie, czwarte.
O, nic nie było w beczkach. W ogóle mi quest zniknął, więc nie wiem, czy go teraz rozwiązujemy, czy nie.
Jesteśmy na tym dungeonie, to możliwe, że teraz nie widać questów. Może tylko w tym miejscu, w którym jesteś, widać te questy.
Nie mam pojęcia.
Nie wiem, jeszcze tego nie rozstrzygliśmy. I szpagat. <laughs>
<laughs>
Musimy kiedyś spróbować z tym poziomem master, wiesz?
No, on niby jest dla czteroosobowego teamu, a nasza gildia będzie dopiero liczyć dwie osoby. Nie więcej. Pieniążek. O, tak, z tymi się fajnie bije.
Widzom się spodoba.
<laughs> Znowu to zrobiłem. Się odbiłem od niego.
To...
Znaczy, podbijasz przeciwnika od ściany i tak mówiłem już, biegałem jak piłeczki, znaczy skaczą.
Muszę zobaczyć swoją perspektywę, bo chyba faktycznie dużo mnie omija.
Znaczy to też przez klasę jest tak spowodowane. Masz troszeczkę inne rzeczy. O, ja mam na przykład ten upadek na przeciwnika, jak na wrestlingu.
Ale jak zrobię jakieś dziwaczne combo, to ja mam coś takiego, że tego leżącego przeciwnika też naskakuję i strzelam. Ale jeszcze tego nie rozgryzłem.
A. Okej.
<laughs> Ja tylko czekam na taniec zwycięstwa.
<laughs>
<laughs>
Ale to jest na koniec dungeonu.
No ja wiem, już go kończymy. <laughs>
No tak, ten jest krótszy. Już byliśmy na dłuższym i...
No.
Tam była fajna zabawa przynajmniej.
A tu nie jest?
Taka już taka konkretna, no. Wiesz, o co chodzi.
Tylko takie wojownicze coś jest. Naprawdę nie wiem, kto wymyślał tego skilla z tym kręcącym się szpagatem w powietrzu.
Azjaci. Tak ogółem mówiąc. U, mieczyk.
O, czemu ja go dostałam?
Wiesz co, to coś jest chyba nie tak. Ty będziesz musiała zbierać rzeczy, które...
<laughs> Sprzedam go. <laughs>
Nie, nie sprzedawaj. Najpierw go zobaczymy. Aha, i czemu ta gra jeszcze mi się spodobała? Nie taguje się przeciwnika, tylko bije celując myszką. W sensie, o, tak jak w strzelankach.
Zrobię zaraz ujęcie na mnie, to pokażę, o co chodzi. Bo w większości... A, biegnie na mnie!
<laughs> Pięknie.
<laughs> A, jaki dziku!
To co mam robić? Dalej filmować, czy...
Ale... Nie, ja się palę, ratuj mnie!
No. A, pieniążek.
O, dostałam pierścionek.
Wiesz to, co to zbierasz? Co ty zbierasz, to chyba ja dostaję i w drugą stronę też to tak działa.
Wiesz co, chyba przestanę zbierać.
A, ty go dopadłaś. A dostaliśmy A.
I...
A to chyba dobrze.
Którą skrzynkę? Czwartą wziąłem.
Trzecia.
Na.
Not the sign.
O, to coś śmiesznego dostałem.
Nawet nie wiem, co z tym zbiera. Uuu. Wyglądało ciekawie, ale zapewne to jest
I teraz patrz na to.
tylko... Okej.
Chodzi tylko w normalnych MMO dajesz jakiś tam cel, wtedy do niego biegniesz, a jak włączę swój trzeci skill, to mogę nim kierować.
No. Można. A, chciałaś zatańczyć.
Właśnie wzięłam potkę na A no tak, czekaj, czekaj, czekaj.
Chciałaś zatańczyć. To ten. Tab.
Poczekaj, a zminimalizowało mi się, poczekaj sekundkę.
Okej.
I... Na tap? I na 3?
Czekaj, czekaj, ja stanę z tej strony. Bo to się tak kieruje. Dziwnie. Czekaj, bliżej, bliżej, bliżej.
Okej.
Który to był taniec? Pierwszy czy drugi?
Drugi. To na 3, 2, 1.
Okej. <laughs> Trafiliśmy.
<laughs>
Ale nie ma muzyki do tego, teraz akurat musiała przestać grać, przynajmniej u mnie.
Dodasz do tego jakiś fajny beat. <laughs>
No. Zanuciłbym, ale nie wiem jaki. <laughs> Okej, teraz zaczęło grać.
Jest taniec zwycięstwa. <laughs>
Pewnie, tak. I tak możemy tańczyć godzinami i zwycięstwo. Przeszliśmy jeden dungeon, który był na niskim poziomie. Dobra, to przechodzimy teraz do miasta, tak?
No jasne.
<laughs> Czemu ja czasami mam wrażenie, że ta moja postać tańczy załamana?
<laughs>
Everything's better with bacon. Nie wiem czemu, ale nie wyłączam tej reklamy.
Gdybyś miał... A powiedz mi, jak gdybyś ty miał taki taniec tańczyć, też byś to tańczył z uśmiechem na twarzy?
<laughs> Twoja postać się cieszy.
Ale po jej minie sądzę co innego. <laughs>
No zresztą twoja postać, nie wiem, tak trochę subtelnie się zachowuje. Przykładowo te cześć, które pokażemy za chwilę, jak tylko się wczytasz.
No zaraz ci pokażę. I nie śpieszy mi się.
Okej.
<laughs>
Zobaczmy tylko, co zebrałem. O, jest nowa rękawiczka. I wow! Wygląda tak samo jak ta pierwsza, ale chyba jest lepsza.
Ale...
Chociaż nie, ta zwiększa max HP jeszcze.
Jak masz, wiesz co? Jak najdziesz sobie na nią, to masz porównanie, tam masz na zielono lub na czerwono.
Niedużo.
Że jest więcej na zielono, tam to znaczy, że jest bardziej, że jest lepsza, bardziejsza.
Tak, tylko że nie ma podniesienia maksymalnego HP i mana points. I mam pełno rzeczy do ciebie.
A się tak długo wczytuje. Hej.
Młotek.
Jest jeszcze taka Kali, taka klasa, to jest taka jakby trochę na pół magini, tylko że ona ma takie wachlarze. Coś jak karma w lolu. O, wczytałam się.
O, rzeczywiście. O właśnie, to teraz zaprezentujmy może to powitanie, tak?
Poczekaj, cię nie widzę. Gdzie ty jesteś?
Jak mnie nie widzisz? Dobra, chodź pod wielkie drzewo.
O, jesteś.
Mhm. Dobra, to tak. To ja się przywitam pierwszy.
Okej.
I gdzie to było? Ten klawisz, dobra. I to jest takie siema po prostu. A ty jak się witasz? No właśnie. <laughs> Ja najchętniej to bym, nie wiem, zaczął głaskać kogoś po twarzy.
Okay.
No cześć! <laughs>
<laughs>
Czekaj, moje też nie było takie fajne. Tak, nawet nie wiem, co ja w zasadzie mówię. Ale chyba nic obraźliwego.
Popłaczmy. No, a teraz na trzy się popłaczmy. Tak raz, dwa, dobra.
Czekaj, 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 czekaj. Czwórka, dobra? No, gotowe.
Raz, dwa, trzy.
<laughs>
O matko, jaka huśtawka nastroju. Nastroju.
Teraz może śmiech?
Nie, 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 nie. To już by było dziwne. To jest za duża huśtawka. Ja wiem co!
<laughs>
Ja zacznę tańczyć. <laughs>
A czemu nie?
No właśnie, i ty masz lepszy ten taniec? A może ktoś się dołączy? Halo?
Chyba nie chcą.
Ktoś chce? Nie wiem, muzyczkę puścić?
<laughs>
Nucić w napisach? Nie.
Co oni sobie muszą myśleć? <laughs>
<laughs>
Przyszli i tańczą. <laughs>
Dalej podrygujesz? Dalej tańczysz, okej.
Mhm.
Okej, dobra, to będzie może tyle, jeśli chodzi o przedstawienie tej gry, co? Tak więc, jeśli chcecie zobaczyć więcej naszych przygód, myślę nawet mocniejszych, bo próbowaliśmy zrobić poboczny quest, który, no cóż, muszę zobaczyć, bo coś zrobiliśmy nie tak. A, stoisz tu, dobra.
Jestem wyższa.
Ktoś się popłakał. No tak, musimy kończyć, sorry, no. <laughs>
<laughs>
Co? Co?
A też się żegna.
Tak. Bajo. Serio z nami chce gadać. Dobra. Jak chcecie zobaczyć więcej przygód i myślę, że ciekawszych, to napiszcie. Będziemy raczej robić wątki główne, gdzie są naprawdę dosyć mocni ci przeciwnicy i coraz ciekawsi, nie? Teraz będą jakieś hydry, czy jakoś tak. Dobra. W każdym razie ja się żegnam.
I ja też.
Cześć.
Pa, pa.
No właśnie, czekaj, 3, 2, 1, tako.